Cześć, dzisiaj pokażę wam grę Avatar The Game. Grę wydaną przez Ubisoft. Bazuje ona na filmie stworzonym przez Jamesa Camerona o tym samym tytule. Sama gra to gra akcji osadzona za plecami bohatera. Teraz może pokażę wam jedną z misji. W grze wcielimy się w rolę Rydera, żołnierza, któremu jest dany wybór, czy chce służyć ludziom, czy może Navi. Gra to pewnego rodzaju sandbox, tylko troszeczkę mniejszych rozmiarach, nie tak wielki jak GTA czy Red Dead Redemption. Ale tereny są całkiem spore. Trzeba przyznać, że ładne. Ta misja polega na wejściu na szczyt góry. Jak możecie zauważyć, tutaj są dostępne 4 typy uzbrojenia. Jednym z nich jest łuk, drugim maczeta, trzecim miecz i czwartym Gatling gun. Nasz awatar posiada też 4 umiejętności. Pierwszą z nich jest szybki chód. Oj, przeciwnik. Za każdego zabitego przeciwnika dostajemy exp. Drugą z umiejętności jest szybkie leczenie się. Ten pasek po lewej pokazuje nam, jaki jest stan naszego zdrowia. Trzecią z umiejętności jest uderzenie w ziemię, co ogłusza znajdujących się blisko nas przeciwników. I czwartym jest niewidzialność. Nasz Navi ma jeden typ ataku. Trzeba przyznać, że poziom trudności jest całkiem wymagający. Aha. Trzeba będzie zacząć od nowa.
Musimy się przedostać do miejsca oznaczonego na żółto na mapie. A to, co teraz zebrałem z ziemi, to pozostałości po żołnierzach. Są to naboje, próbki. Ten widok, który teraz wam pokazuję po wciśnięciu środkowego przycisku myszy, jest pewnego rodzaju badaczem. Po najechaniu na którąś roślinę, której jeszcze nie zbadaliśmy, pokazuje nam się ona w specjalnej encyklopedii. Możemy wtedy dokładniej zobaczyć, jak dany stwór wygląda, czy może roślina, i możemy dokładniej o niej przeczytać. Fanów filmu na pewno to zaciekawi. No ale przejdę dalej do misji. To, co widzicie tutaj po jednym boku jedno uderzenie. Jest to pasek, który napełnia się po kilku atakach. Dzięki niemu będziemy mogli wykorzystać specjal. Jest taki specjalny ruch, którym możemy zaatakować nawet do 4 przeciwników naraz. Całkiem przydatny. Co pewien czas podczas misji pokazuje nam się filmik orientacyjny, żebyśmy wiedzieli, gdzie iść, co się w danym momencie dzieje fabularnie. Fabularnie to nie powiem, żeby mnie to jakoś zaciekawiło. Sam film był dla mnie dosyć nudny.
Ryder, it's Harper. We got the link chambers, but we've taken heavy losses. Falco really wants us dead. We're heading back now. Stay with Big Dog. He's your safest bet.
Trzeba przyznać, że grafika jest całkiem ładna. Jak na grę na podstawie filmu. Chociaż niedawno Batman nam pokazał, że jak chce się, to można. Teraz ich tu zaatakuję. Właśnie ich ogłuszyłem. Nie mogłem nic zrobić.
Ogółem system questów jest podzielony na zadania, w którym musimy zabić daną liczbę wrogów, bądź gdzieś dojść, bądź coś donieść. Nic odkrywczego, ale to sprawdzony sposób, więc nie można się do niczego przyczepić. Chyba skończy już nagrywanie filmiku. O, błąd graficzny. Trochę śmieszne. To tyle, na razie.